Próbujemy lody i teraz tak to wygląda. Takie kurde gówno z dupy. Uwaga. No ogólnie spoko, ale no jakby XD. McFlurry oceniam na 6 na 10, no bo lody są pyszne, a te Skittlesy no takie, no niby spoko, niby nie, jakby mi to średnio pasuje ogólnie. A czemu ten sos jest czarny? Ale czemu ten sos jest czarny, kurde? Próbujemy najpierw sobie tego sosu. Jezu, wygląda jak smoła, o Jezu! Ej, dobra, nie? Ej, ej, mega, wow. I takie nuggetsy w gwiazdki jeszcze są nuggetsy jakieś takie dziwne, okej? Ale co to jest? Co to jest? Ale to jest chyba ser. To jest ser. Mega dobre. Bambi! Dzięki, kochana, za posiłek! Dzięki, Bambi! Frytki już twarde. Dobra, lecimy. Ej. No. Bambi! Bambi, daj mi te serie! Bambi! Bambi, daj mi te serki! Bambi! Daj mi to! Dobra, są ogólnie szczerze tego. Mega! No ogólnie ocenka całego zestawu 2. 1. Nie, no dobra. Zestaw oceniam na 8 na 10, bo jest dobry.